Trzeba przyznać, że wypadanie włosów to jest męska rzecz, natomiast wiele osób się z tym nie godzi. Jedni, jednym pasuje, że żyć bez włosów, natomiast mi niestety tak średnio, więc główny walor to jest walor estetyczny, więc wydaje mi się, że to jest główna przyczyna, dlaczego się zdecydowałem i dlatego tutaj też jestem. Pamiętam, że kupiłem książkę, tam było akurat zabieg doktora Gojć. Przeczytałem cały ten artykuł i trzeba przyznać, że mnie to bardzo zachęciło i rozwiało moje wątpliwości. Jeżeli chodzi o włosy, to już je mam z głowy, <laughs> natomiast czuję się dobrze. Co prawda trochę czuję, że głowa mnie boli, natomiast jest to akceptowalne. No i teraz tylko czekać na drugą część zabiegu. Więc pierwsza część była no, trochę bardziej bolesna, natomiast wszystko w granicach normy. Natomiast druga część bardzo relaksująca i polecam. Czuję się zrelaksowany, szczęśliwy. No to jak widać, moje włosy są z powrotem na mojej głowie, co prawda kilkanaście centymetrów wyżej, ale o to chodziło. Szczerze mówiąc, myślałem, że będzie bardziej bolesne, a okazuje się, że druga część była na tyle fajna, że nawet udało mi się przespać chwilę. Jeżeli ktoś ma jakiś dylemat, stresuje się, że to może jest jednak zbyt dla niego inwazyjne, to tak nie jest. Jeżeli ktoś myśli, że to jest bolesne, tak nie jest. Jeżeli jest to relaksujące, ktoś myśli, ma rację, bo faktycznie tak było, jestem szczęśliwy i mam nadzieję, teraz czekam tylko na efekt.